Cześć, z tej strony Sofia Ennaoui. Bardzo serdecznie zachęcam do obejrzenia materiału z moim udziałem.
Skąd zamiłowanie do biegania i jak zaczęła się Twoja przygoda z tym sportem?
Tak właściwie moja przygoda zaczęła się na zajęciach tak naprawdę WF-u. Większość właśnie dzieciaków z małych tak naprawdę miejscowości, bo ja też właśnie z takiej pochodzę. Pierwszą właśnie styczność z dyscypliną, którą właśnie uprawiały, miało w szkole. Ja właśnie jeździłam jako dzieciak na wszystkie jakieś takie zajęcia właśnie i zawody sportowe. To nie tylko była lekkoatletyka na początku mojej kariery, to były takie, myślę, że zawody multidyscyplinarne, że tak powiem, bo to była piłka nożna, siatkówka czy koszykówka. Faktycznie jako dzieciak miałam styczność ze wszystkimi dyscyplinami sportu. No i później faktycznie do tej lekkiej atletyki za zachętą właśnie moich nauczycieli z zespołu szkół w Lipianach trafiłam. Trafiłam do miejscowości Barlinek, tam gdzie teraz właśnie na co dzień trenuję. No i tak naprawdę trafiłam do swojego obecnego trenera, z którym tak właściwie to trenuję blisko 13 lat.
Skąd czerpiesz sportową inspirację?
Mam wrażenie, że inspiracji szukam w sobie, bo to jest też tak, że sportowiec faktycznie wychodząc na treningi każdego dnia potrzebuje dużej właśnie motywacji do tego, potrzebuje dużego natchnienia. Faktycznie ja tej właśnie inspiracji szukam nie tylko czytając jakieś takie historie sportowe, czy rozmawiając z moimi znajomymi właśnie sportowcami, bo to też jest tak właściwie bardzo często tak, że sportowcy dają sobie wzajemnego takiego do działania kopa, sportowcy faktycznie sobie dają jakieś takie wzajemne inspiracje, czy podpowiadają sobie, co właściwie zrobić, jak wychodzi taki gorszy moment, bo przecież każdy sportowiec właśnie na swojej takiej, mam wrażenie, że drodze sportowej miał takie momenty, że coś nie wychodziło, no i wtedy człowiek się zastanawia, co dalej, więc takie wzajemne inspiracje to jest naprawdę bardzo ważna rzecz.
Kto jest Twoim sportowym idolem?
Moim sportowym idolem był zawsze, zawsze Małysz, naprawdę zawsze oglądałam go w telewizji, tak zwana Małyszomania dosięgła też właśnie mnie. Ja jako dzieciak właśnie z moim dziadkiem Henkiem oglądaliśmy sobie wszystkie zawody, czy Pucharu Świata, czy turnieje właśnie czterech skoczni, naprawdę wszystkie zawody gdzieś tam w czasie zimy oglądaliśmy. Później moją tak naprawdę inspiracją sportową stała się Justyna Kowalczyk, więc ja Od zawsze byłam zakochana w sportach zimowych. Sporty zimowe to był mój konik i tak właściwie, no właśnie oglądając w telewizji Justynę Kowalczyk, tą jej ciężką pracę, to, że faktycznie to jej samozaparcie pozwoliło jej na walkę z kiedyś mogłoby się wydawać, że niedoścignionymi właśnie Norweżkami, to pokazało faktycznie, że każdy Polak absolutnie, czy pochodzi z małej miejscowości, czy z większej, czy na początku swojej sportowej kariery ma większy bądź mniejszy talent, to tak właściwie później mam wrażenie, że na przestrzeni lat nabiera mniejszego znaczenia, bo człowiek właśnie dochodzi do tych największych sukcesów tylko i wyłącznie ciężką pracą.
Ostatnie 2 lata to był trudny okres w twojej karierze z uwagi na kontuzję. Jednak w wielkim stylu powróciłaś w tegorocznych Mistrzostwach Europy, gdzie wywalczyłaś brązowy medal. Skąd u ciebie tak duża determinacja i wola walki?
No właśnie, ja też tak właściwie zastanawiałam się, jak to wszystko tak dobrze się potoczyło, z tego względu, że na początku tego sezonu nic nie wskazywało na to, że faktycznie ja będę w tym sezonie w rekordowej formie. Nie ukrywajmy, że dochodząc gdzieś tam do tego poziomu, to kosztowało mnie przede wszystkim wiele, wiele, wiele pracy, przede wszystkim wiele wysiłku, bo powroty po kontuzji nie należą do najłatwiejszych. To jest nie tylko ciężka praca, ale też takie mam wrażenie, że dobre nastawienie psychiczne. Dokładanie cegiełki każdego dnia do tego sukcesu spowodowało w tym sezonie nie tylko to, że wróciłam do sportu, nie tylko to, że wróciłam na dobry właśnie poziom sportowy, ale spowodowało też to, że te moje wyniki sportowe były rekordowe. No i pozwoliły mi nie tylko na zdobycie medalu na Mistrzostwach Europy w Monachium, ale pozwoliły mi też na zdobycie 5. miejsca na Mistrzostwach Świata.
Jakie odczucia towarzyszą ci podczas biegu w momencie, kiedy wyprzedzasz innych zawodników ze świadomością, że biegniesz po zwycięstwo i po medal?
To jest bardzo ciężkie, żeby to zebrać w kilka słów. Na pewno jest to wielka satysfakcja z wykonanej ciężkiej pracy. Na pewno wbiegając na metę na czołowej pozycji jest to wielka euforia, wielka radość i tak właściwie te wszystkie moje sukcesy, które ja osiągam właśnie przez lata, to jest takie fajne napełnienie sportowca i taki fajny zastrzyk, takie mam wrażenie, że energii, która daje Ci powera faktycznie na dodatkowe ciężkie treningi, na dodatkowe ciężkie momenty w karierze, no bo nie ukrywajmy, życie sportowca to jest taki zlepek dobrych, no i tych troszeczkę gorszych momentów.
Wiemy, że do startów przygotowujesz się w Centralnym Ośrodku Sportu, a konkretnie w ośrodkach przygotowań olimpijskich. Który ośrodek COS najbardziej pomaga Ci w przygotowaniach?
Najczęściej wybieram się do COS-u w Wałczu bądź do COS-u w Zakopanem. Choć no, absolutnie jestem zakochana tak naprawdę w Zakopanem, z tego względu, że ten stadion jest bajecznie położony. Widoki w Zakopanem takie mam wrażenie, że rekompensują absolutnie każde zmęczenie, jakiego doznaje się w czasie treningu. No i też faktycznie jakby zawsze wyjazdy, myślę, że do miejscowości wysokogórskich, no w Polsce tak naprawdę najwyżej położonym jest właśnie COS w Zakopanem, dlatego też tam właśnie się wybieramy jako biegacze długodystansowi. No tam mi się bardzo podoba, choć Wałcz jest bardzo blisko mojego domu, więc to też jest taki dodatkowy plus tego, że bardzo często tam jesteśmy, bo jest bardzo blisko, a faktycznie to jest naprawdę przepięknie.
Polecamy wszystkie nasze ośrodki.
Tak jest.
Przygotowujesz się również w ośrodkach zagranicznych. Jak byś oceniła bazę sportową w naszych ośrodkach przygotowań olimpijskich?
Myślę, że nie przesadzę, jeżeli powiem, że warunki, w jakich trenują w Polsce Polacy, no i nie tylko, bo oczywiście też właśnie wielu zawodników przecież tak naprawdę zagranicznych do nas ogólnie przyjeżdża już, bo widzą, że te warunki są naprawdę no, światowej klasy. Miałam szansę korzystać z hipoksji w COS-ie w Zakopanem. To był 2013 rok, wtedy ta hipoksja właśnie wchodziła gdzieś tam dopiero do Polski. To były takie pierwsze, mam wrażenie, że no, eksperymenty tego, jak to będzie działało, jak to powinno się gdzieś tam właśnie zaaplikować zawodnikom. Wiem, że teraz powstają hipoksyjne pokoje nie tylko już w Zakopanem, czy nawet już są, ale tak naprawdę w większości COS-ów. Wiem, że COS-y są naprawdę bardzo dobrze zaopatrywane gdzieś tam w ten taki najnowocześniejszy sprzęt. To powoduje, że nie trzeba wyjeżdżać do ośrodków tylko i wyłącznie rehabilitacyjnych, tylko to powoduje to, że sportowcy nawet mając kontuzję, nawet mając jakieś takie przerwy treningowe, mogą pojechać sobie do COS-u, no i mogą faktycznie korzystać z takiego sprzętu, który pozwoli im tak właściwie wrócić do sportu.
Oprócz przygotowania fizycznego potrzebne jest odpowiednie przygotowanie mentalne i dobra strategia podczas biegu. Czy mogłabyś zdradzić swój przepis na sukces?
Ja myślę, że takie znalezienie tej właśnie radości z uprawiania dyscypliny sportu, którą ja właśnie w ostatnich latach starałam się znaleźć, bo takie mam wrażenie, że w ostatnich latach mimo wszystko trochę się to u mnie zatarło, z tego względu, że wyniki sportowe wychodziły gdzieś tam na pierwszy plan i się okazywało, że faktycznie tej radości z uprawiania samego sportu, no i tak zwanego fanu, jaki powinien mieć każdy sportowiec, to gdzieś tam właśnie się zatarło. I na pierwszy plan właśnie wychodziło tylko i wyłącznie to, żeby być pierwszym na zawodach, żeby zdobywać właśnie wszędzie medale, a przecież nie o to chodzi.
Właśnie o to chodzi, żeby czerpać właśnie z tego radość, żeby ten sport był tak zwaną częścią twojego każdego dnia, żeby się okazywało, że faktycznie bez tego sportu nie możesz właśnie żyć. No ja tak też właśnie starałam się moje życie uczynić takim, w którym nie mogło zabraknąć, że tak powiem, tak zwanej aktywności fizycznej, no i wychodzenia na treningi, więc tak też właściwie się stało.
Jakie są twoje najbliższe cele i plany sportowe? Czy myślisz już o przygotowaniach do Igrzysk w Paryżu?
Tak, no Paryż jest gdzieś tam w mojej głowie z tego względu, że niestety przez kontuzję nie pojechałam na Igrzyska Olimpijskie do Tokio, będąc w naprawdę rekordowej formie, więc tak właściwie ja zawsze uważałam, że każdy człowiek w życiu ma coś tam zaplanowanego, więc może faktycznie będzie tak, że te Igrzyska Olimpijskie w Tokio to będzie taki mały przystanek, którego faktycznie nie zaliczyłam w drodze po wielkie sukcesy, czyli po Paryż właśnie 2024. No jest oczywiście w mojej głowie ta impreza, z tego względu, że Igrzyska Olimpijskie absolutnie są właśnie magiczne. Igrzyska Olimpijskie to jest taka, mam wrażenie, że impreza, na której chce być każdy sportowiec. Jest to wielkie marzenie gdzieś tam właśnie sportowców i no mam to w głowie, wiadomo, że po prostu w 2016 roku weszłam jako bardzo młoda zawodniczka do finału na Igrzyskach Olimpijskich. No i faktycznie 2:21 to był taki mój cel, żeby powalczyć o medal, więc dlaczego nie pomyśleć sobie, że 2:24 to będzie dla mnie taki fajny moment kariery.
Tutaj chciałem dopytać, bo Igrzyska zostały przełożone.
Tak.
Igrzyska w Tokio miały być w 2020 roku ze względu na COVID zostały one o rok przełożone.
Miały być 2:20, tak.
I chciałem się tutaj dopytać, czy kontuzja przydarzyła się w 2021 czy w 2000?
Tak, kontuzja przydarzyła się w 2021 roku, tak właściwie to na 2 tygodnie do rozpoczęcia właśnie mojego sezonu, bo ja właśnie rok 2020 no wspominam bardzo dobrze, jeżeli chodzi o aspekty sportowe, z tego względu, że no pobiłam wtedy swoje rekordy życiowe, miałam też na koncie pobicie swojego pierwszego rekordu Polski seniorów na 1000 metrów, no i tak właściwie wszystko układało się bardzo dobrze i to dawało mi taki zalążek właśnie nadziei ku temu, żeby pomyśleć sobie, że mam szansę walczyć o medal na Igrzyskach Olimpijskich właśnie w Tokio w 2021 roku. No i tak właściwie to ja to wspominam tak, że zabrakło mi 2 albo 3 dni do luzowania treningu i do przygotowywania się do rozpoczęcia tego sezonu, do którego tak właściwie nie doszło.
Według wielu sportowców droga do sukcesu to talent i ciężka praca. Jednak wiąże się to z wieloma wyrzeczeniami. Czy podzielasz tą opinię?
No tak, tak naprawdę dojście do sukcesu sportowego, no to taka jest czasami droga przez mękę i to tak, i myślę, że warto to mówić, bo tak właściwie niektórym ludziom się wydaje, że te sukcesy, które my mamy, przychodzą właśnie bardzo łatwo. No ale ja tą swoją drogę do sukcesu, do tych największych sukcesów, to tak wspominam bardzo kolorowo, że tak powiem, bo były odcienie takie mocno jaskrawe, to były te moje największe sukcesy, ale były też odcienie tego sukcesu, które były takie bardzo szarawe i przez które tak właściwie mam wrażenie, że trzeba było przebrnąć, no i się przemęczyć, żeby te największe sukcesy były. Także dojście do sukcesu to przede wszystkim tak wiele godzin spędzonych na sali treningowej. Każda dyscyplina sportu charakteryzuje się zupełnie czymś innym, ale tak właściwie każda dyscyplina ma wspólny mianownik, jest to ciężka praca.
Czego możemy Ci życzyć?
Wiecie co? Przede wszystkim możecie życzyć mi zdrowia, możecie życzyć mi przede wszystkim dużo wolnego między takimi obowiązkami sportowymi, bo to jest też bardzo ważne dla sportowca, żeby miał taką chwilę oddechu, taką właśnie chwilę wakacji, żeby móc tak właściwie zastanowić się nad tym, co było dobre, co złe no i co może poprawić i przede wszystkim trochę szczęścia, bo tego szczęścia nigdy za wiele w sporcie.